Siema, dzisiaj taka nowość, prosto z Żabki. Black, bez cukru, smak gruszkowy, cena sześć złotych. sto mililitrów dwanaście kalorii, trzydzieści dwa miligramy kofeiny. Test smaku. Ja bardzo lubię gruszkowe napoje. Niestety ten Black zupełnie mi nie wchodzi. Jest za bardzo taki wodnisty, rozwodniony, za mało słodki. Brakuje tu słodyczy i intensywności w nim niestety. Tak bardzo wodniście smakuje. Dlatego tak na raczej średnia cena pięć na dziesięć.
Buli, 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 kuli. Chcę podbić YouTube'a, pokazać swój świat.
Witam Państwa i zapraszam na film. Ważenie tabletki, idziemy do pracy. Piąta godzina, ósma rano. siedemdziesiąt cztery i osiem kilograma. Najgorzej, że jutro weekend. I nie mam szkoły i nigdzie nie idę. Będę siedział cały dzień w domu. Cały dzień muszę montować. W ogóle od tygodnia montuję jeden film. Masakra. Wczoraj, dzisiaj do czwartej rano montowałem. Ale będzie hit. Naprawdę będzie... No nie wiem. Zwykle vloga montuję godzinę, max dwa, jak jest długi. Tego montuję już dwadzieścia godzin. Ale będzie taka perełeczka, taka... Mam nadzieję, że przynajmniej kilku subskrybentów dojdzie mi dzięki temu filmowi. I mam takie marzenie, że ten film obejrzy, nie wiem, dwa tysiące osób, nie? I jak obejrzy go dwa tysiące osób, a każda z osób obejrzy go po pół godziny, to będzie tysiąc godzin i będę mógł... Będę miał nabite tysiąc godzin oglądania. Chociaż ciężko nabić. Daj pan spokój, panie. Dobra. Tabletki.
Do pracy, rodacy.
Co ja, proszę pana, husaria, hurra, Polacy! <laughs> Tak będzie!
Jakoś mam dziwnie dobry humor. A, energetyczka. Ostatnio z rana zamiast dużego energetyka zawsze piję takie małe, dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Później w drodze do pracy tak siku nie chcę. <laughs> Trzymajcie się, cześć! Dzień dobry. Wróciłem z pracy. I dzisiaj czekają nas cztery unboxingi. Ale zanim to, to zobaczcie. W Biedrze jest promocja na twaróg sernikowy po siedem złotych. Normalnie kosztuje dychę, fajny jest na redukcji. Ma całkiem niezłe makro, bo tylko dziewięćdziesiąt dwie kalorie, cztery gramy tłuszczu, cztery gramy węgli, prawie dziesięć gramów białka. Na redukcji bardzo smaczny. A poszedłem tylko po wodę. A patrzę, kurde, na promocji jest twaróg i wziąłbym jeszcze więcej, ale chyba miejsca więcej w lodówce nie mam. Także tylko takie zakupki, a, a teraz unboxingi. Tej paczki jestem bardziej ciekaw, więc zacznę od niej. Bardzo nie mogłem się jej doczekać. Co tu mamy? Dziękujemy, że nas wybrałeś. Case'y na telefon. Trzy sztuki. Do Samsunga S dwadzieścia F E. Gdzieś jeszcze szybki miały być. Nie wiem, czy są tutaj szybki. Dobra, tutaj są szybki. Dajcie mi chwilę, to rozpakują. Dobra, jeżeli chodzi o case'y, to taki miałem do tej pory. I był całkiem spoko, dopóki to się nie poluzowało. I powiem wam, że ja bez tego to nie potrafię żyć. A poza tym strasznie denerwuje, bo zawsze odpada taki, jak wsadzacie do kieszeni, to no, Przeszkadza. I w ogóle z takim poluzowanym się nie da funkcjonować, a ja bardzo lubię takie case'y, bo zawsze jak chodzę, to sobie zazwyczaj, nie wiem, YouTube'a oglądam i zawsze, wiecie, tak jednym palcem trzymam telefon, nie? Macie pewność, że wam nie wypadnie. A druga rzecz, czasami jak sobie coś oglądam na telefonie, to zawsze oparte o to stawiam i sobie telefon stoi i oglądam. Więc dla mnie case musi mieć, nie wiem jak to się nazywa, ringa takiego czy coś, nie? Ten niestety no już jest do wyrzucenia ze względu na to, że ten ring jest poluzowany. A, jeszcze przed wyrzuceniem trzeba pamiętać, ja zawsze w case'ie kitram gotówę. Wiecie, coś się stanie, nie wiem, telefon się rozładuje, portfel zgubicie, będziecie potrzebowali hajsu. O kurde, gotowa jest porwana. Mamy dyszkę. Gotowa się przykleiła. Nie wiem, czy, czy ją odratujemy. Dobra, jest druga dyszka, trochę się porwała, ale zapłacić chyba nią jeszcze mogę. No, a kejsik niestety idzie do śmiecia. Może szybko powiem, czemu zamówiłem aż trzy. Po pierwsze, żeby zobaczyć, który będzie najlepszy. Po drugie, no one po kilku miesiącach niestety się zużywają, więc co kilka miesięcy trzeba wymienić, więc będę miał zapas na co najmniej dwa lata. A po trzecie, to chciałem mieć darmową dostawę na Allegro, one kosztują po dwie dyszki, więc żeby mieć darmową dostawę, to musiałem zamówić aż trzy sztuki. No i dobra, już je tak na szybko przymierzyłem i powiem wam, że ten jest najlepiej spasowany, idealnie leży. Myślę, że jedyny problem w nim to jest te kółko. Ogólnie te ringi, jak jest, są kwadratowe, to są wygodniejsze, uważam. Dlatego na razie nie będę zakładał tego futerału. Drugi futerał to jest taki. On jest trochę średnio spasowany. No ale takie najważniejsza wada to tutaj przycisk głośności ma jeden, taki długi. Ja lubię, jak są dwa oddzielne przyciski, wtedy się wygodniej korzysta z telefonu niż z takiego jednego długiego. No ale dobra. A trzeci, od którego chyba zacznę, to jest taki. On ma wszystko ok, taki kwadratowy ring. Tutaj ma dwa nagłośniki. Tylko wydaje mi się, że jest bardzo źle spasowany, bo jak wsadziłem telefon i naciskam głośniki, to to nie zawsze działa dobrze, nie zawsze łapie, więc może mnie to denerwować. Ten ma jeszcze taką tutaj klapkę na aparaty.
Jak sobie zasłonicie, to aparaty są zasłonięte, nie? Ten wydaje się najbardziej taki solidny, ale nie wiem, czy mi nie będzie to przeszkadzało. Zobaczymy. Na razie zaczynam od tego. No dobra, miałem zacząć od wymiany szybki, bo moja jest popękana i porysowana i w opłakanym stanie. Ale powiem wam, że chyba koleś mi wysłał złe szybki, bo powinna być tutaj po środku dziurka na aparat. Wysłał mi trzy szybki, w żadnej nie ma dziurki. A jestem przekonany na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że w aukcji było, że szybka jest z dziurką. Muszę to zweryfikować. No jestem ciekaw. Może nakleję taką bez dziurki. Zobaczymy, czy będzie duża różnica. Także yy, chyba idę działać. Albo nie, jeszcze drugi unboxing. Dobra, szybka wymieniona, kejsik założony. Możemy przejść do dalszych unboxingów. Zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy. Kieszonce na dyszkę. Teraz można zakładać. Dobra, czas na drugi unboxing. MediaMarkt ma bardzo ciekawą politykę. Przygotował te trzy paczki ta sama osoba z tego samego magazynu w tym samym czasie. Ja złożyłem jedno zamówienie, a wysłali trzema oddzielnymi paczkami do paczkomatu. Nie wiem, dlaczego tak zrobili. Chyba liczą na trzy oceny dziesięć gwiazdek, albo osoba, która to wysyłała, ma płacone od przygotowanej wysyłki. Co my tu mamy? Kartę Samsunga Evo. Zajebiście. Wiecie, jako youtuber to cały czas mam problemy z brakiem kart i pamięci. Tutaj jest kolejna, kolejna paczka, tylko się do niej dobrać trzeba. A i słuchajcie, zamawiałem to z outletu MediaMarkt. I zobaczcie, to jest nowe, fabrycznie zapakowane. A na przykład, akurat nie pamiętam teraz cen, dajcie mi jeszcze chwilę, rozpakuję trzecią. Wydaje mi się, że kurde, znalazłem sposób na bardzo tanie kupowanie kart pamięci. To się do tego dobiorę i zaraz wam powiem, o co chodzi.
Dobra, mamy trzecią kartę. No i słuchajcie, szukałem wczoraj kart pamięci. I najpierw wszedłem na Allegro, przejrzałem wszystkie sklepy internetowe i na przykład tak. Ta karta najtaniej kosztowała sto dziewięćdziesiąt złotych. Ta karta sto trzydzieści, czyli razem jest, o Jezu, ciężka matematyka, trzysta dwadzieścia. A ta osiemdziesiąt, czyli czterysta złotych powinienem za to dać. Ale wszedłem na stronę MediaMarktu i tam jest outlet. I w outlecie te karty były, ta była za czterdzieści cztery, ta była za sześćdziesiąt parę, a ta za siedemdziesiąt parę. Nie, ta za siedemdziesiąt parę, ta za sześćdziesiąt parę. W każdym razie trzy karty zapłaciłem sto osiemdziesiąt złotych. Przypomnę, że ta kosztuje nowa sto dziewięćdziesiąt złotych, czyli za trzy dałem taniej niż za tą jedną bym dał. Tylko o co chodzi w outlecie? W outlecie chodzi o to, że towar jest zwrócony przez klienta i tu miało być brak opakowania, zniszczone opakowanie, nie? Czyli wiecie, ktoś kupuje w sklepie, czy tam online, przychodzi do niego, rozpakowuje tą kartę i mu się nie podoba czy coś i odsyła, albo jest uszkodzona, nie wiem. I ja myślałem, że ja kupuję produkt, wiecie, taki niepełnowartościowy. No liczyłem się z tym, bo płacę tanio. A to są trzy nowe, fabrycznie zapakowane karty. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, ale za sto osiemdziesiąt złotych kupiłem trzy nowe karty. Polecam zajrzeć do outletu MediaMarktu. Chyba sobie jeszcze kupię.
Historyczny program. O, tak, tak, proszę pana, tu, tu, co, e, proszę pana, husaria, hurra, Polacy! <laughs> Tak będzie!